Zapraszam Was dzisiaj na przegląd najbardziej seksownych perfum męskich dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Ja w tamtym roku robiłam również taki przegląd, ale w tym roku w rankingu znajdą się troszkę inne perfumy. Więc mam nadzieję, że uwodzicielskich i podkreślających atrakcyjność perfum nie zabraknie. Nazywam się Monika Bernasiak, a dzisiaj na kanale Aroma opowiem Wam, co tak naprawdę sprawia, że my kobiety postrzegamy Was, mężczyzn, jako seksownych. Co tak naprawdę musi być w perfumach, żebyśmy my uznały, że te perfumy są rzeczywiście takie apetyczne i takie sensualne i takie, takie uzależniające i narkotyczne. Przechodząc do meritum sprawy, uwielbiamy my kobiety, jak mężczyźni pięknie pachną. A jak mają pięknie pachnieć, to mogą pachnieć uwodzicielsko dla nas, dla kobiet. A czemu nie? I właśnie takich gotowych i sprawdzonych perfum, których trudno znaleźć, możemy doszukiwać się wtedy, kiedy wiemy, jakie składniki powinny zawierać dane perfumy. A jakie składniki powinny zawierać dane perfumy, żeby uwodziły? Otóż będą to nie feromony, tylko afrodyzjaki. To są takie składniki, które podkręcają nam zmysły. Podkręcają zmysły, a w konsekwencji użyte w perfumach pomagają nam zawiązać relacje, a te istniejące już relacje pomagają zacisnąć. <laughs> I wcale nie jest to mit reklamowy, taki jak właśnie z feromonami, tylko naprawdę i owszem, afrodyzjaki podniecają kobiety. To jest całkowity potwierdzony mechanizm. Mechanizm działania afrodyzjaków oparty jest po prostu na przewodzeniu sensorycznym. A jak wiadomo, zapach wpada nam tutaj do nosa, e, przechodzi przez wszystkie naczynia krwionośne, trafia do serca, serce zaczyna szybciej bić, <laughs> dochodzi do podniecenia, dochodzi do podwyższenia temperatury, do pobudzenia stref erogennych, a w konsekwencji do stanu podniecenia, czy też po prostu do ekscytacji. Dlatego perfumy męskie, które zawierają afrodyzjaki, podniecają kobiety na całym świecie. I ja mam tutaj właśnie dla Was takie pachnidła, które właśnie afrodyzjaki zawierają. A co to takiego te afrodyzjaki i o jakich składnikach mowa? Otóż imbir, który rozgrzewa nie tylko zimą jako dodatek do herbaty, ale pobudza nasze zmysły. Sprawia, że nasze serce bije szybciej. Wanilia, która jest słodka, zmysłowa i uwodzicielska, a w konsekwencji nas rozluźnia.
Tuberoza, która potrafi łagodzić napięcia i rozbudzać pożądanie. Jaśmin, który potrafi pachnieć upojnie i ujmująco, a zarazem jest niezwykle charyzmatyczny. Cynamon, który udowodniono, że zwiększa libido. Drzewo sandałowe, które poprawia samopoczucie i zwiększa apetyt na życie. I oczywiście piżmo. Piżmo, które jest takim naturalnym jakby afrodyzjakiem, który nas pobudza i sprawia, że chcemy więcej i więcej i więcej. I otóż, kochani, pierwszy zapach, który zawiera między innymi cynamon narkotyczny, zwiększający libido. Sauvage Elixir. Tylko i wyłącznie eliksir. Piękny zapach od samego otwarcia. Przecudowny. Niesamowicie bogate akordy przypraw. Przyprawy, gałka muszkatołowa, kardamon, właśnie cynamon, ale podane rzeźko, soczyście, apetycznie. Ale i zmysłowo i upojnie. Mamy nuty lawendy, mamy nuty gorzkiej lukrecji, mamy kremową i afrodyzjakalną nutę drzewa sandałowego i mamy również, słuchajcie, akordy bursztynu. Mamy akordy zadziornej paczuli i akordy otulającej wetywerii. Na mnie ten zapach działa cuda. Ogromna projekcja. Zapach utrzymuje się całą noc. Naprawdę. Jeżeli pójdziecie w takim zapachu na randkę, to spokojnie możecie być pewni, że do śniadania, mimo prysznica porannego, ten zapach będzie z Was emanował. I kolejny. Kolejny to Guerlain. L'Homme Idéal Extreme. Cudownie ciepłe, bursztynowe, drzewne perfumy. Dla prawdziwych mężczyzn. Niesamowicie zadziorne, ale jednocześnie takie upojne. Przypominające troszeczkę Narcisę Rodriguez, uwaga, Musc Noir. Tak, damskie. I troszkę jakby pomieszane z Tomem Fordem, Tobacco Vanilia, Lost Cherry. Takie idealnie skrojone dla takiego hedonisty. Cudowny mężczyzna, bardzo zadbany, w białej koszuli, podwinięte rękawy, długi rękaw. Mamy tutaj ciepłe, ciepłe migdały podane z różowym pieprzem, podane z akordem śliwki, bergamotki, yy, oczywiście z cynamonem. Mamy heliotrop z Musc Noir. Mamy również męski tytoń, skórę, paczulę i cedr. Jest to zapach niezwykle upojny, jest to zapach niezwykle taki, mm, taki bogaty, taki podkreślający właśnie, taki podkreślający nuty, e, nuty męskości, a jednocześnie taki ciepły i taki otulający. Niczym, słuchajcie, taki ekstremalnie wyniosły, ale ekstremalnie ciepły. Więc ja naprawdę uważam ten zapach za totalnie niedoceniony. Totalnie niedoceniony i totalnie nie, E, niepopularny, a według mnie naprawdę przecudowny. Trwałość całodniowa, naprawdę czternaście godzin spokojnie e, temu zapachowi daje. Projekcja, myślę, że przez pierwsze trzy cztery godziny emanuje naprawdę dość, dość pokaźnie, więc mamy tutaj nutkę heliotropu z Musc Noir, naprawdę, mimo tego, że tutaj piżmo niby się w rozpisce nie znajduje, to ja uważam, że jest. I mamy właśnie taką tabakową woń z tabako wanilii i taką soczystą woń jakby z Lost Cherry. Ta śliwka po prostu tak jakby troszeczkę bardziej e, idzie w pogranicze wiśni, chociaż śliwka pewnie też tutaj się znajduje. I kolejny zapach, kolejny zapach to Gentleman. Gentleman oczywiście od Givenchy. Niesamowity. Nie wiem, czy go znacie, mało popularny. Eau de Parfum Plaza. Zapach niesamowity, <laughs> narkotyczny, upojny. Niesamowite. Kochani, kobiety, które wąchają te zapachy już na bloterku, mają przyspieszone bicie serca i przyspieszony oddech, zdecydowanie. A jeżeli poznają ten zapach na mężczyźnie? Nie wiem. Czarny pieprz i kakaowiec. Wyobraźcie sobie. Niesamowicie sensualne, niesamowicie pudrowe, lekko podane z geranium, z kremowością drzewa, z taką zadziornością paczuli. Jest tutaj dużo wyrafinowania, jest dużo tutaj takiej intrygi. Jest, słuchajcie, trochę pudrowości, ale trochę też takiej y, zadziorności. Niezapomniane, naprawdę niezapomniane doznania. Ja ten zapach ogólnie bardziej doceniam jako zapach taki elegantszy, taki wytworniejszy, taki bardziej do biura, ale jednocześnie taki rozbrajający i taki sensualny i taki narkotyczny. Niesamowity. Można w tym zapachu po prostu się zatracić. Naprawdę można się spokojnie w tym zapachu zatracić. I kolejny. Kolejny to Boss. Pewnie się zdziwicie. Boss The Scent. <laughs> Tak, Boss The Scent. Nie wiem, czy poznaliście ten zapach. Zapach nazywa się Le Parfum. For Him, oczywiście. Może u nas rzeczywiście nie jest aż taki bardzo trwały, bardzo, przepraszam, znany. Może nie jest to u nas taki bardzo popularny flanker Bossa. Natomiast wydaje mi się, że wart, naprawdę wart poznania. Przepiękna nuta maninki, czyli owocu, który pachnie trochę jak marakuja i jak rum. Niesamowicie sensualnie, apetycznie, słodko i kusząco.
Przepiękny, naprawdę rozgrzewający imbir, podany z kwiatem pomarańczy, podany delikatnie pudrowo i właśnie te pudrowe niuanse przypominają mi trochę Dior Pour Homme w wersji Intense. Ale mamy również akord skóry. Mamy również akord takiego mężczyzny troszeczkę zadziornego, takiego troszeczkę z zarostem, ale zadbanego, cały czas zadbanego, ale takiego niesamowicie atrakcyjnego, dojrzałego mężczyzny. Piękny i zdecydowanie całodniowy, naprawdę całodniowy. Spokojnie utrzymuje się cały dzień, spokojnie emanuje fantastycznie wokół osoby, która ten zapach nosi. Myślę, że spokojnie może, mogę powiedzieć, że przez pierwsze dwie trzy godziny to nawet emanuje dość głośno. Więc polecam, potestujcie, zdecydowanie zapach, który jest wart, wart poznania. I kolejny. Kolejny to coś, co znamy, ale coś, co nie znamy. One Million Elixir Paco Rabanne, czyli najbardziej popularny zapach ostatnich lat, ale podany na bogato. Na bogato i naprawdę zupełnie inaczej pachnie, aniżeli klasyczny. Bardziej ambrowy, bardziej uzależniający, bardziej bogaty i bardziej apetyczny. Mamy tutaj piękną, uzależniającą nutę róży. Mamy podane to wszystko na likierze słodkim, kuszącym, sensualnym. Mamy również sporo akordów drzewnych. Mamy elektryzującą i taką idealnie, słuchajcie, w punkt wanilię, podaną bardzo tak afrodyzjakalnie. Naprawdę fenomenalny zapach. Troszkę jest również olejku dawana, jest troszeczkę takiego akordu słońca. Jest to zapach taki, taki jakby troszeczkę bardziej kremowy i, i bardziej taki egzotyczny. Według mnie naprawdę wart, wart poznania. Ja już o nim mówiłam, robiłam o nim recenzję i spokojnie ja sama mogłabym ten zapach używać, bo jest naprawdę przepiękny. Ale zdecydowanie należy do zapachów sensualnych. Zdecydowanie intrygujących, upojnych i narkotycznych. Naprawdę. Zupełnie inny niż pozostałe miliony, chociaż ja nie twierdzę, że pozostałe miliony są złe, gorsze, ale ten jest najintensywniejszy. Jeżeli miałabym powiedzieć o intensywności, to zdecydowanie One Million Elixir jest najintensywniejszy. I znów, słuchajcie, tutaj się potwierdza taka dość może za szybko postawiona teza, że flankery z napisem Elixir to naprawdę warte, warte poznania zapachy. Myślę, że i Dior się tutaj e, sprawdził i się sprawdził również One Million. Kolejny zapach. Kolejny zapach to jest zapach, który już znacie.
London for Men. Perfumy ponadczasowe. Perfumy słodkie, delikatnie dymne, ale zupełnie nieprzesłodzone. Zupełnie nie, yy, nie przykurzone. Naprawdę fantastycznie, tak idealnie w punkt skórzane, idealnie w punkt tytoniowe. Mamy tutaj tytoń podany tak, jak ja lubię. Tak otulająco, ponętnie, niesamowicie, naprawdę pięknie. Myślę, że mogłabym powiedzieć, że ten zapach jest taki stonowany, taki stateczny, taki, taki dobry, dobrze po prostu pachnący, ale gdzieś tam potrafi, słuchajcie, magicznie zaistnieć i gdzieś tam ta nieskazitelność tych, tych nut potrafi tak, tak troszeczkę zadziornie, niemoralnie wręcz nawet się zachować. Więc wydaje mi się, że wart poznania, wart, wart również posprawdzania. Ogromna, słuchajcie, trwałość, naprawdę. Fantastyczna jakość na tak niedrogie tak naprawdę pachnidło, bo myślę, że jest jeszcze cały czas dostępne w fantastycznych cenach, to możemy zdobyć naprawdę dobrą, dobrą jakość. Więc ja polecam, potestujcie taki tytoń z takim akordem skóry, z akordem przypraw, naprawdę dobrze, dobrze podany. I kolejny zapach, który Wam tutaj przedstawię, to Azzaro. Ale Azzaro Wanted by Night. Zapach, który mamy tutaj całkiem, całkiem nowy. Myślę, że z dwa tysiące dziewiętnastego roku i mam wrażenie, że również niedoceniony. A jest przepiękny, przepiękny, rozbudzający zmysły, zdecydowanie. Mamy mandarynkę podaną z cynamonem. Mamy lawendę podaną z kadzidłem. Mamy cedr podany z kminem i skórę podaną z tytoniem. To wszystko jest również dosłodzone cyprysem, dosłodzone, doprawione cyprysem i akordem, uwaga, Izoe Super. Jest troszkę piernikowo, tak. Jest trochę świątecznie, ale zdecydowanie, słuchajcie, jest ciepło, jest otulająco, jest tutaj naprawdę przepiękny balans składników. Mamy romantyczność, taką zuchwałość, naprawdę piękne pachnidło. Piękne i jaka jest trwałość? Jest niesamowita trwałość, jest niesamowita projekcja, jest również, e, słuchajcie, fantastyczny sillage. Ten zapach potrafi na skórze naprawdę długo pracować, potrafi fantastycznie się zmieniać, więc ja polecam. Naprawdę niedoceniony, totalnie gdzieś tam e, zapomniany, nie, nie, myślę, że nie noszony zbyt często u nas w Polsce, a wart poznania i wart, wart potestowania. Ja też spokojnie mogłabym ten zapach nosić. W ogóle seksowne perfumy mają to do siebie, że każda kobieta jak je wącha, to po prostu mówi, ja mogłabym ten zapach nosić. Właśnie o to chodzi. My nie nosimy tych seksownych perfum, ale chcemy, żebyście Wy je nosili.
I coś w tym jest. Zdecydowanie polecam. Naprawdę. Piękny zapach, bardzo aromatyczny, bardzo trwały, bardzo, bardzo bogaty i bardzo taki iskrzący. I kolejny. I kolejny, który ja tutaj przyniosłam, to znów coś apetycznego. Znów coś, co by się chciało podjeść. Myślę, że każda z nas, każda, która nas tutaj ogląda, każda z kobiet, chciałaby naprawdę coś z tego zapachu uszczypnąć dla siebie. Armani Code, ale w wersji Absolu. Bardziej apetyczny, bardziej taki, um, no gourmand? Nie, chyba nie. Taki uwodzicielski, taki urzekający, uwodzicielski i taki upajający. O! Otwarcie jest soczyste. Jest soczyste, jest delikatnie cytrusowe, mamy troszeczkę nawet akordu jabłka, mamy również sporo nut takiego rumu, takiego jakby takiego alkoholu. Ja już tutaj czuję tylko serce, więc możemy się rozkoszować tym, tym akordem właśnie tutaj schowanym pod, pod korkiem, bo naprawdę serce tego zapachu jest przepiękne. Jest, słuchajcie, pikantne, jest podane troszeczkę inaczej aniżeli w klasycznym Armani Code. Jest podane bardziej właśnie z takim, z takim akordem pikantności i z akordem otulenia. Mamy tutaj kwiat pomarańczy i mamy tutaj gałkę muszkatołową. Mamy tutaj idealnie dosłodzoną nutę wanilii i mamy taką podgrzaną, taką bardzo apetyczną i sensualną nutę, myślę, że może bursztynu. Bardzo narkotyczny zapach, trochę mi przypominający mm, Invictusa Victory, ale według mnie bardziej taki egzotyczny, bardziej taki, yy, taki uzależniający, taki gęstszy, zdecydowanie podnoszący temperaturę zbliżeń. Naprawdę. Jest już bardzo gorąco, bardzo gorąco. I kolejny zapach. Kolejny zapach, widzicie, już znacie. Nie mogłam przynieść akurat całej butelki, więc mam taki malutki, taką resztkę, ale jakże nie jest to zapach piękny i chyba ten jedyny znalazł się również yy, właśnie w rankingu zapachów seksownych na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jeżeli znajdę taki ranking, to Wam tutaj go podlinkuję. Zapach fenomenalny, zapach przepiękny, naprawdę bardzo piękny, bardzo taki o, apetyczny, niesamowicie apetyczny. I tutaj mamy rodzinę zapachów aromatycznych w Fuchsia, czyli jest magia przypraw, jest magia przypraw, a jak na magię przypraw oczywiście przystało, jest różowy pieprz. Różowy pieprz, pieprz, który podkręca atmosferę, jest kardamon, jest liść fiołka.
Niesamowity. Idealnie, słuchajcie, doprawiony tym różowym pieprzem. I tak naprawdę ten zapach jest nie tylko intrygujący, jest także zawadiacki. Także można byłoby powiedzieć, że te perfumy można byłoby uznać za takie trochę niegrzeczne, za takie trochę wyuzdane. Naprawdę. Przypominają mi trochę Azzaro, Azzaro właśnie Wanted by Night, ale jednocześnie są zupełnie inne, więc spokojnie jest miejsce na dwa. Więc myślę, że jeżeli Azzaro Wam się nie spodobają albo odwrotnie, to warto sprawdzić ten drugi. Przepiękna trwałość, całodniowa, chociaż ja mam tutaj wersję klasyczną, bo właśnie tę lubię najbardziej. Natomiast jeżeli chodzi o projekcję, jest bliskoskórna, ale naprawdę trwałość, nic nie mogę złego na ten temat powiedzieć. Jest fenomenalnie komplementogenny, więc myślę, że warto, warto go sprawdzić. Ok, a teraz pora na creme de la creme, <laughs> czyli co takiego? Dla mnie to będzie Creed. Creed Aventus. Zapach, który inne rozkłada na łopatki. <laughs> Nie wiem, jak to się dzieje, kochani. Coś jest tutaj niezaprzeczalnie wciągającego, intrygującego. Coś, co nam, kobietom, nie pozwala oderwać nosa od blotera. Tak. A w przypadku oderwania ust od szyi może być niebezpiecznie. <laughs> Kto to wie, co ten narkotyczny zapach z nami, kobietami, może zrobić. Kochani, może nas oczarować, zahipnotyzować. Na pewno nam, kochani, nie spowszednieje tak szybko. Jest to zapach, który naprawdę fantastycznie potrafi grać na mężczyznach. Niezwykle optymistyczne nuty ananasa, bergamotki, czarnej porzeczki, jabłka, brzozy. Pięknie zbalansowane z nutami bogatymi, z paczulą, z jaśminem, niesamowicie bogatymi, słuchajcie, akordami mchu dębu, ambrą. Naprawdę nietuzinkowy, naprawdę taki bardzo, słuchajcie, przenikający. Całodniowa trwałość, niesamowita projekcja. Przez pierwsze sześć siedem godzin spokojnie na wyciągnięcie ręki, naprawdę. Każdy, kto przejdzie obok mężczyzny, który właśnie pachnie e, Creedem, myślę, że zauważy tego mężczyznę. Jest to na pewno zapach dość drogi, więc ja na pewno zachęcam do zakupu próbki, do zakupu odlewki, do sprawdzenia tego zapachu w sklepie. W sklepie oczywiście w perfumerii stacjonarnej Creed będzie tylko w, perfuma-, w perfumeriach niszowych.
Ale jednak naprawdę warto ten zapach poznać. Można gdzieś kupić dwa trzy mililitry, sprawdzić, jak ten zapach na Waszej skórze będzie pachniał, czy on rzeczywiście potrafi grać takie fantastyczne nuty, więc ja jestem na tak. Mimo tego, że on jest bardzo drogi, jestem na tak, aby sprawdzić i zobaczyć na własnej skórze, czy warto. Bo może się okazać, że nie, że nie warto, prawda? Ale, ale, ale na naszych półkach w perfumerii stacjonarnych mamy bardzo, bardzo, bardzo podobny zapach. Otóż Montblanc Explorer. Równie ciekawy, równie trwały i nawet bym powiedziała bardziej ostry, bardziej taki apetyczny, kakaowy. <laughs> A jak kakao, to znaczy, że jesteśmy głodne, my kobiety, słuchajcie, oczywiście. Jak kakao, to sobie wyobrażamy praliny, czekolady, wyobrażamy sobie mnóstwo takich apetycznych, dobrych słodyczy, a takie rzeczy to my lubimy. Więc jest na pewno moc, jest jakość, jest ogromna trwałość, więc jak macie ochotę sprawdzić na Waszej skórze naprawdę godny polecenia, nie zamiennik, tylko zapach bardzo podobny do Creeda Aventusa, sprawdźcie, jak pachnie właśnie Montblanc Explorer. I co? Chyba wszystko. Chyba skończyłam. Podobają Wam się moje propozycje? <laughs> Koniecznie napiszcie mi w komentarzach, jakie Wy, mężczyźni, kochacie, lubicie perfumy, jakie wybieracie najczęściej perfumy i kochane kobiety, Wy napiszcie mi, jakie Wy, kobiety, lubicie perfumy na mężczyznach. Chciałabym wiedzieć, gdyż to jest dla mnie ogromne doświadczenie, prawda? A Wy macie, każdy z Was ma swoje własne takie doświadczenia. Więc dla każdego z nas seksowne perfumy będą odrobinę inne, ale myślę sobie, że dla każdej z kobiet seksowne perfumy będą apetyczne, będą urzekające, będą narkotyczne, upojne i będą sprawiać wrażenie, że aż nam, słuchajcie, w buzi mm, zwiększa się ilość śliny. Po prostu, tak całkowicie naturalnie. Więc myślę sobie, że takie zapachy mężczyzn, którzy nadal szukają kobiet, yy, dla mężczyzn pomogą w znalezieniu idealnej partnerki, w nawiązaniu idealnej relacji, a dla mężczyzn, którzy już mają partnerki, myślę, że pomogą w uściśnieniu tej relacji <laughs> i myślę, że może w poprawie stosunków. Któż to wie.
Ja tymczasem z Wami się dzisiaj żegnam. Bardzo dziękuję za uwagę. Podlinkuję Wam oczywiście wszystkie te moje tutaj wybory. Podlinkuję Wam nawet sklepy, jeżeli chcielibyście zobaczyć, ile te zapachy kosztują, podejrzeć ceny, bądź ci bardzo zdecydowani, jeżeli by chcieli kupić, to od razu będą mogli. Ja natomiast z Wami się dzisiaj żegnam i zapraszam Was koniecznie do obejrzenia, do obejrzenia kolejnego mojego odcinka. A tymczasem poproszę o łapkę w górę, o subskrypcję i o komentarz, że obejrzeliście do końca. Dziękuję Wam pięknie. Do usłyszenia.